Posiadanie piłki zawodnicy Gwarka Ornontowice. Prawa strona boiska. Zawodnik z numerem 9 dogrywa piłkę w pole karne. Łukasz Matera przejmuje piłkę. Dogrywa do Szymona Gęborysa. Jest Szymon, mija jednego zawodnika. Dogrywa do Bartka Nowakowskiego. Bartek Nowakowski do Macieja Wolnego. Niestety jest to prawa strona boiska. Uderzenie na bramkę. I przepraszam, może tej akcji akurat Państwo nie widzieli, ponieważ po raz kolejny Daniel Kowalski. Zamieszanie.
Karny jest! No karny jest, panie sędzio!
Główkował Jakub Adamek, dobijał Jakub Adamek, ale niestety Rys. Dośrodkowanie. I wyjaśnia całą sprawę Jakub Kat, ale tylko na krótko, ponieważ zawodnicy Gwarka Ornontowice dalej są w posiadaniu piłki. Jesteśmy na środku boiska. Tomek Pryszcz. Jeden z zawodników Gwarka to najprawdopodobniej Meksykanin. I no niestety, albo na szczęście, nasza formacja cofnęła się na 20. 15 metr. Jesteśmy. Dośrodkowanie. Wojtek Kocurek i interwencją. Niestety Wojtek Kocurek spóźnił krycie od bramki. Kryjemy strefą. Dośrodkowanie. Mocne uderzenie piłki. Znowu błąd w kryciu. Mateusz Iwan. I znowu czekamy na decyzję. Szymon Borys. Niedokładne przyjęcie piłki Szymona i strata piłki. Czysty wślizg. Nowakowski mija dwóch zawodników. Uderzenie Nowakowskiego. Bardzo ładna obrona zawodnika. Cały czas Jakub Hat. Zawodnicy Gwarka przy piłce. 20 metrów od naszej bramki. Spalony zawodnik z drugiej strony. Piłka po prawej stronie. Dogranie w pole karne. Mateusz Iwan i uderzenie zawodnika Gwarka nad bramką. Budują niepotrzebną nerwowość. No i nie wiem, czy Państwo widzieli, ale drużyna Gwarka w tym momencie strzela nam bramkę na 1-0.
Ciężko komentować taki mecz. Nowakowski i w sytuacji 1 na 1 zawodnik Gwarka Ornontowice i mamy drugą bramkę dla drużyny Gwarka. No prędzej czy później tak musiało się to skończyć. Gramy w 9 na 11 zawodników Gwarka Ornontowice. Borys Bednarz, Mateusz Iwan. No niestety dajemy prezenty, dajemy prezenty i to nie jest jeszcze czas. Na szczęście zawodnicy z Gwarka Ornontowice.